Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, tym razem znowu budowanie łodzi. I teraz będę próbował przejść do samego końca mapy. Jeżeli film wam się spodoba, napiszcie komentarz, możecie dać łapkę w górę. No i tyle, teraz będę próbował dojść do końca. Jezu, on cały czas podskakuje. Kurde, trudno tak. Trochę tak teraz zlagowało. Dobra, opłat, lecę dalej. Let's go. No i jestem na końcu, teraz muszę tylko klikać w miodek sobie. No i już ten. Jestem na końcu, przeszłem. To już się dowiecie, co jest na końcu. I dostaje się właśnie taki blok. Za jedno przejście jeden taki blok.
I otworzę sobie jeszcze legendarną skrzynkę. Zobaczę sobie, co dostanę. Dosyć ciekawie. No i to będzie na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to możecie dać komentarz, łapkę w górę. No i jeżeli też bardzo chcecie, możecie dać subskrypcję. Jak przeczytam komentarz, to będziecie widzieć, bo dam serduszko. No i tyle.